Hello, siemanko, z tej strony Slavominator. Hej, słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć, bo ja mam takie jedzenie. To jest do jedzenia właśnie. To są planety wszystkie z Układu Słonecznego razem ze Słońcem. Hej, słuchajcie, to jest Jowisz, to jest Neptun, Uran. Hej, od nowa, poczekajcie. To jest Jowisz, a to Neptun, a to Uran, to jest Saturn, to jest Słońce, a to Ziemia, Wenus, Merkury, a to Mars. Hej, słuchajcie, to jest te planety wszystkie z Układu Słonecznego, to jest do jedzenia i to Słońce jeszcze. Ugryzę sobie najpierw. Słońce sobie ugryzę. Ciekawe, jak będzie smakowało. Czy będzie pyszne, czy nie pyszne? Sprawdzę. No pyszne. Zjem sobie teraz. Hej, słuchajcie, i zjadłem. Hej, słuchajcie, ja zaczynam od największych zaczynam. Słońce już jest zjedzone jako pierwsze, bo jest największe. A po Słońcu jest Jowisz. To Jowisz to jest właśnie największa planeta w Układzie Słonecznym. Jowisz to jest największa planeta w naszym Układzie Słonecznym. Pierwsza największa planeta w naszym Układzie Słonecznym to jest Jowisz, a druga planeta największa w Układzie Słonecznym to jest Saturn, a trzecia największa to jest Uran, a potem Neptun, a potem Ziemia, a potem Wenus, a potem Mars, a najmniejsza w Układzie Słonecznym planeta to jest Merkury. Merkury to jest najmniejsza planeta w naszym Układzie Słonecznym. Merkury to jest najmniejsza planeta w Układzie Słonecznym naszym. Jowisz to jest. Teraz bierzemy Saturna. To jest druga największa planeta w naszym Układzie Słonecznym. Na drugim miejscu jest ona największa w Układzie Słonecznym naszym. To teraz jemy Saturn. Teraz Uran bierzemy, bo to jest trzecia największa planeta w Układzie Słonecznym naszym. Uran jest na trzecim miejscu największej planety w Układzie Słonecznym. Na trzecim miejscu jest. To jemy. Teraz będziemy jeść Neptuna.
To jest czwarta największa planeta w Układzie Słonecznym naszym. Ona jest planeta Neptun. Ona jest na czwartym miejscu największej planety w Układzie Słonecznym. Proszę mnie teraz posłuchać. Planeta Neptun to jest czwarta największa planeta w Układzie Słonecznym. Jest na czwartym miejscu właśnie. Teraz ją jemy. Hej widzowie, bo teraz będziemy jeść Ziemię. To jest właśnie piąta największa planeta w Układzie Słonecznym. Na piątym miejscu jest Ziemia. Hej, słuchajcie. Macie mnie teraz posłuchać. Planeta Ziemia jest na piątym miejscu największej planety w Układzie Słonecznym. Jest piąta największa w Układzie Słonecznym planeta. Teraz jemy ją. Ziemię. Ugryzłem, patrzcie. Teraz Wenus. Hej, słuchajcie, bo Wenus jest, bo planeta Wenus to jest trzecia najmniejsza planeta w Układzie Słonecznym. Słuchajcie, bo Wenus jest na trzecim miejscu najmniejszej planety w Układzie Słonecznym. Jest na trzecim miejscu.
Planeta Wenus. Najmniej. Hej, słuchajcie, ostatni raz mówię, bo planeta Wenus jest trzecia najmniejsza planeta w Układzie Słonecznym. Jest na trzecim miejscu. Planeta Wenus jest na trzecim miejscu najmniejszej planety w Układzie Słonecznym. W naszym Układzie Słonecznym jest planeta Wenus najmniejsza planeta, nie znaczy planeta Wenus jest trzecia najmniejsza planeta w Układzie Słonecznym naszym. Jest na trzecim miejscu najmniejszej planety w naszym Układzie Słonecznym. Hej, słuchajcie, teraz będziemy jeść Marsa. To jest druga najmniejsza planeta w Układzie Słonecznym. Na drugim miejscu jest planeta Mars. Jest na drugim miejscu najmniejszej planety w Układzie Słonecznym naszym. Planeta Mars jest przedostatnią najmniejszą planetą w Układzie Słonecznym. Bo planeta Mars jest przed najmniejszą planetą w Układzie Słonecznym. Planeta Mars jest przed najmniejszą planetą w Układzie Słonecznym naszym. Zjedzona jest. Planeta Mars jest zjedzona. Mars jest zjedzony, a teraz Merkury. Planeta Merkury jest najmniejszą planetą w Układzie Słonecznym. Merkury jest najmniejszą planetą w naszym Układzie Słonecznym. To jemy Merkury.
Pyszne wszystko było. Hejsajcie. To wszystko zjadłem, wszystkie planety w Układzie Słonecznym i słońce też zjadłem. Poczekajcie. To było już, poczekajcie, już mówię. To było słońce, a to był Jowisz, a to Saturn, a to Uran, a to Neptun, a to Ziemia, a to Wenus, a to Mars, a to Merkury. Dobra, to już muszę kończyć, bo zjadłem wszystko, wszystkie planety i słońce. To pa, żegnam się z wami, to pa, do następnych odcinków. Zapraszam. To pa, żegnam się z wami, to pa.